To są żydowskie spotkania starych i młodych, mówiła w swojej poezji Felicja Boska, youtube kropka com. Serdecznie Państwa zapraszamy i te buziaczki małym dzieciom przesyłamy. Kochajmy rodziny całościowo, młodzi, starzy, wszyscy razem. U Żydów byli wszyscy razem. Nie było eugeniki, jeszcze nie była znana takich w sensie podziałów, że ten młody, a ten stary to znaczy, że gorszy, że ten mądry, a ten głupi. Nie, nie. Wszyscy się do czegoś przydali. Wszyscy się do czegoś mogli przydać. Także spotkania, proszę Państwa, w gminie żydowskim były bardzo edukacyjne, proszę Państwa, pouczające, że nawet Biblia sama mówi o domu żałoby jeszcze pójdź do domu żałoby, abyś się mógł czegoś nauczyć, abyś coś mógł zobaczyć. Jaki jest sens życia, dlaczego to wszystko zmierza, dlaczego to wszystko prowadzi. Bo tu w Warszawie, proszę Państwa, to ogólnie to jest inaczej, że ty jesteś jak dziki koń i nikt nie zatrzymasz się. Jak dziki koń. Dziki, dziki, jak z Afryki. Zeberki są tylko pozytywne, bo one ciągle biedne tylko uciekają od tych, tych, od, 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 od tygrysów, od, od dzikich zwierząt drapieżnych, mięsożerczych. Radio Dawidek, youtube kropka com. Radio Dawidek, youtube kropka com. Gdy całość proszę na złom.